Witam na kanale Kwasogranie. Zaczynamy kolejny odcinek Panek za sterami FC Barcelony. Teraz mecz z Granadą. Ruszamy, zobaczymy, jak wygląda najbliższy harmonogram. Mecz z Granadą. Ok, potem jeszcze gdzieś tam po drodze Benfica, czyli teraz może zagrać najmocniejszy zespół i taki wystawimy skład: Lewandowski, De Jong, Churro Piqué, Sanchez wystąpią w tym meczu, Pedri na rezerwie. Ruszamy. 3 gole w 3 ostatnich meczach. No, dobre statystyki. Mam nadzieję, że razem zmażemy plamę, która powstała w meczu z Sevillą 5-0, przegrana sromotna FC Barcelony. Basket. Już rozpoczynają piłkarze Barcelony atak na bramkę Granady. Dobra piłka do Dembele. Dembele szuka w polu karnym z partnerów. Saint-Maxim, no, był blisko zdobycia pierwszej bramki w tym meczu. Rochina, Baka, aj, dobrze, prawie przerwał ten atak Rochina, Duarte, Rochina. Próbują za wszelką cenę odzyskać piłkę piłkarze Barcelony, tym razem nie udaje się to i no, skończona akcja strzałem na bramkę. Lewandowski w końcu przy piłce, podanie do De Jonga, De Jong teraz osamotniony z przodu, jest Sanchez, no i niestety rozmontowują ten atak piłkarze Granady. Mucjon, Uzini, strzelec tych trzech bramek w ostatnich spotkaniach. Na szczęście Dest spokojnie wyłącza go z tej akcji. Dobrze teraz Dembele. Dembele jest Lewandowski. No i tutaj Dest De Jong do Dembele. No i niestety akcja się kończy. Sanchez. Sanchez świetnie prowadzi piłkę. A i tutaj próbował zagrać do Lewandowskiego, nie udaje się to zagranie. No i muszą teraz wracać za Montoro i akcją Granady. Bacca. Jest Dest, będzie rozgrywał akcję teraz z Piqué. Sanchez, dużo piłek przechodzi przez tego piłkarza, dużo piłek, dużo akcji rozpoczyna się właśnie przez Sancheza. Mila, Bacca już wchodzi w pole karne. Ładne odegranie do Mili, Mila, świetnie Stegen. 27 minuta. Granada napiera, nie przestraszyła się tych nazwisk, które wyszły na to spotkanie, bo przecież nie nazwiska grają, a umiejętności. Saint-Maxim, świetny teraz dribbling, świetnie przechodzi, przemieszcza się w pole karne, mija kolejnych rywali, strzela, no i jest 1-0. Wreszcie wpisuje się na listę strzelców w tym meczu. Zobaczmy tę akcję jeszcze raz. Mógł szukać tutaj podania do Dembele, wybrał strzał, no i na szczęście zdobywa bramkę na 1-0. Mam nadzieję, że teraz gra będzie łatwiejsza, przyjemniejsza. Montoro. Dobrze, Lewandowski jest już przy piłce. De Jong, Lewandowski spokojnie do Saint-Maxima. Saint-Maxim, Lewandowski, Dembele, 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 Lewandowski i mamy 2-0.
Marca el Barcelona. Con el 26, Robert Lewandowski.
No, niestety De Jong faulował. Żółta kartka dla naszego zawodnika.
Lewandowski. De Jong. Jest Lewandowski, jest Sanchez. Wchodzi w pole karne, a Dembele. Dembele, dobrze, piłkę kieruje do De Jonga, zablokowany ten strzał. Teraz Dest wygrywa pojedynek z Muzi, piłkę kieruje do Dembele, Dembele, jest Lewandowski, Lewandowski, no niestety ponad bramką, 45. minuta, Lewandowski niezadowolony po tym strzale, ale nie dziwota. Zapraszam wszystkich do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, Kwasogranie. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz pod tym filmikiem, no i oglądajcie losy FC Barcelony. Alba, dobra piłka Alby, już widzi wychodzącego Dembele, Dembele, a i dobrze udało się przechwycić tą piłkę, zgasić ją do ziemi. Dest, świetna akcja Barcelony, Lewandowski, no i niestety pudłuje. Milan, Basket, dobrze Dembele z Basketem przejmują piłkę, świetnie De Jong, świetnie De Jong, Lewandowski, no i niestety znowu drugi raz w najbliższej odległości Lewandowski nie zdobywa kolejnej bramki. San Maxim, Agiro, który podłączył się tutaj do akcji ofensywnej, jest Lewandowski, a i próbował się przepchnąć, nie udaje się ta próba. No i kontra Granady, Rafinha, potwierdzony transfer Coutinho, teraz faulują zawodnicy Barcelony. Będą zmiany, De Jong zejdzie, wejdzie Aubameyang, Pedri za Sancheza.
Habrá una sustitución en el Granada. A descansar a la banda con el 20, Carlos Alcaraz.
Skromne na razie zwycięstwo drużyny Barcelony.
Entrará en el terreno de juego con el 9, Luis Suárez.
Jeszcze w sumie nie zwycięstwo, na razie po prostu prowadzenie.
El 150 de negra. Blanca asistencia por favor.
Lewandowski, Aubameyang wszedł dopiero, będzie miał okazję dobrego podania do Dembele, Dembele, no i mamy 3-0.
Ładna bramka Dembele.
Del Barça. Con el 7, Ousmane Dembélé.
Dembele dzisiaj dobry mecz tego zawodnika. Pedri, Aubameyang, jest Lewandowski. Lewandowski spokojnie mija tutaj zawodników Granady. Teraz San Maxim chciał tą piłkę skierować do Aubameyanga, ale niestety się nie udaje. Lewandowski walczą z Albą o odzyskanie tej piłki i bezproblemowo tym razem jest szansa. No i Dembele znowu podwyższa prowadzenie Barcelony. 4-0.
Marca el Barcelona. Con el 7, Ousmane Dembélé.
Mila, tym razem to Mila rozgrywa tą piłkę. Mila, dobre wejście tego zawodnika. Oj, Mila. No i 4-1.
Gol del Granada. Con el 5, Luis Milla.
Niestety, no, bramka kontaktowa, bramka nie tyle kontaktowa, co zdobyli pierwszą bramkę honorowa. Uciekło mi to słowo w ferworze walki z Granadą. Ter Stegen broni, dalekie wznowienie, dobry wyrzut do Aubameyanga, jeszcze 10 minut gry przed nami. Basket. Dobre podanie do Desta. Dest jeszcze chciał podciągnąć się i rzut rożny. Było blisko, było blisko. Mogli podwyższyć wynik, nie udało się.
Nie wiadomo, czy teraz te gwizdy spowodowane są brakiem kolejnych bramek, czy nie podobają się kibicom Granady brak wyprowadzonych akcji. Luis Suarez, no to ciekawy zawodnik, też kiedyś przywdziewał koszulkę FC Barcelony. Adjuro, Dest prowadzi tą piłkę do Dembele, Dembele zdążył, dobrze. Jest Pedri, Lewandowski. Dobra piłka do Aubameyanga, Aubameyang zagrywa do Dembele, Dembele już jest w środku. Aj, nie udaje się tym razem nic sensownego zrobić z tą piłką. Mamy 4-1, ten wynik jest na tyle zadowalający. Granada, pomimo że była drużyną słabszą, nawiązała w początkowej fazie walkę. Kolejny mecz, tym razem rozważę twoją prośbę. Wydaje mi się, że Pedri wystąpi w tym meczu z Cadiz. Tutaj będzie, jak to mówią, rezerwowy skład, ale wejdzie Depay, wejdzie Pedri. Teraz mam nadzieję, że ten skład no, zmaże z siebie tą porażkę, której doznali wcześniej. Gonzalez za Lewandowskiego, Lengt. Tutaj jeszcze się zastanowię. Traore na pewno. Fati tutaj wydaje mi się rozpocznie. Pjanic niech za Sancheza. Na bramce Netto. No i teraz Dest, Alves niech będzie, albo Roberto niech zagra. Niech zagra Roberto. Alba, Balde. No i teraz środek Mingueza. Niech się pokaże Mingueza z... Ostatnio grał Garcia, ale coś nie najlepiej mu szło. Umtiti, Leng. Dobra, niech będzie on. A w obwodzie Braithwaite. I za Dembele niech będzie Umtiti. Zobaczymy, jak tym składem wyjdziemy. Gavi, Traore, Roberto Gonzalez, Neto, Perez, Fernandez, Sanchez, Pereira, Fali. Ruszamy.
Atento todo el mundo. Va a empezar un encuentro de la Liga. Un aplauso de bienvenida al Barça. Y ahora sí, es el momento del delantero de chirigota para saludar al Cádiz.
Roberto, no, dawno nie przywdziewał koszulki Barcelony. Pedri. A jest złe wycofanie Pedriego, Perez i drużyna Cadiz w natarciu. Teraz dobrze zatrzymany Pedri. On będzie napędzał ataki Barcelony. Depay strzela. Piękna interwencja bramkarza Cadizu. Alcatraz. Alcatraz. Fati, świetnie Fati przejął tą piłkę. Dobra piłka do Depaya, Depay i mamy 1-0. Ósma minuta. Piłkarze Barcelony rozkręcają się. Depay stracił miejsce w składzie na rzecz De Jonga. Zobaczmy, jak piękne podanie Fatiego. Depay, mamy to.
Gol del Barcelona. Con el 9, Memphis Depay.
Sorbinho, Perez, Pedri, Fati. Dobrze, teraz Legend, świetna interwencja, Pedri. Dobra piłka do Fatiego, Fati tym razem zdecydował się na tutaj zagranie przez środek, Aubameyang, Pedri, Depay, jest Traore, no troszkę zabawy w polu karnym, no ale niestety Fernandez i spółka przerywają ten atak. Daleka piłka do Pereiry, Roberto wraca, troszkę spóźniony nasz zawodnik. No niestety muszą tutaj poradzić sobie z tą ofensywą graczy Cadizu. Pedri wybronił z tej akcji drużynę FC Barcelony. Na szczęście teraz Aubameyang, czy dojdzie do tej piłki? Niestety nie. Alcatraz, Fali. Piękna bramka, przepiękna bramka na 1-1. Zobaczmy to jeszcze raz. Zobaczył, że jest wolne miejsce. Piękne uderzenie, nikt go nie krył, nikt nie doskakiwał.
Lucas Perez.
Del Cádiz. Con el 25, Lucas Pérez.
No i 1-1. Nie tak ten mecz miał się rozpocząć. Aubameyang, jest Fati, Gavi. Dużo zawodników skupionych w środku, w żółtych strojach. Teraz Depay. Dobra piłka do Pedriego, Aubameyang. Mamy 2-1. Kilka prostych podań. Weszli pod pole karne Cadizu, rozrzucając obronę i znowu wychodzą na prowadzenie w tym meczu.
Gol del Barça. Con el 25, Aubameyang.
Świetnie teraz Sanchez, dośrodkowanie. Jest Perez, jest Neto. Dobra interwencja bramkarza naszej drużyny. Teraz złe wybicie Gaviego. No i będą musieli szybko odebrać piłkę, bo robi się niebezpieczne wejście w pole karne. Neto na szczęście na stanowisku, gdzie jeden błąd przy wyprowadzeniu, no i już zrobiło się niebezpiecznie. Dobrze wyskakuje teraz zawodnik Barcelony do swojego gracza, którego pilnuje, Balde. Musi tą piłkę wdrożyć do przodu. Fati, Traore. Bardzo dobre panowanie nad piłką Traore. Teraz wyprzedza Traore, będzie próbował uderzenia, strzału. Jeszcze próbował oddać tą piłkę, ale Ledesma lepszy w polu karnym. Walka o piłkę. Fernandez. Sanchez tu na tym boku rzeczywiście radzi sobie bardzo dobrze z piłkarzami FC Barcelony. No teraz gdyby nie minięcie się z piłką gracza Cadizu, mogłoby być 2-2. Na szczęście na spalonym Pereira. Gavi, Traore, jest Depay, Depay, Pedri, Aubameyang, czeka, czeka, jest Fati. Fati bardzo spokojnie przechodzą pod bramkę, aj Traore, gdyby lepiej przymierzył, może i by było 3-1.
Dalekie wybicie bramkarza Cadizu. Sorbinho. Neto i mamy 2-2.
Marca del Cádiz. Con el 21, Rubén Sobrino.
Traore gubi piłkę. Perez, na szczęście tym razem Neto broni. Wydawało mi się, że te strzały są dość łatwe do obrony, a jednak Neto ma duże problemy z obronieniem ich. Traore, piłka do Roberto. Roberto podłącza się do tych akcji ofensywnych. Teraz świetna piłka do Depaya i niestety obok bramki. Aubameyang, przepraszam, Aubameyang.
Se marcha un jugador del Cádiz.
Na razie bez zmian w drużynie Barcelony.
Con el 21, Rubén Sobrino.
Za Sorbinho Lozano.
En su lugar, con el 9, Lozano. Atención, atención. Llamada a recepción al dueño de un todoterreno rojo de marca japonesa.
Jest Balde.
Todoterreno rojo de marca japonesa.
Fati. Będzie czekał na wychodzącego już po skrzydle Balde. Zgranie do Pedriego. Pedri, dobra piłka do Traore. Traore jeszcze tutaj namieszał, jeszcze wejdzie, jeszcze próbuje. No, zbyt długo czekał z oddaniem strzału. Teraz Pedri wraca, Gavi wraca za Alcatrasem. No, niestety. Neto broni. Jest Fati, Balde. Próbują powtórzyć chyba tę akcję, skopiować. Nie, jednak inne rozwiązanie. Aubameyang, teraz dużo miejsca, można powiedzieć, że autostrada. Jest Traore. Traore, wycofanie do Aubameyanga, strzał. No, Pedri, Aubameyang, jeszcze poprawka. Mamy bramkę na 3-2. Na szczęście udaje się zdobyć bramkę. Pjanic i Braithwaite wejdzie za Aubameyanga. Eza, zastanawiam się, czy nie wprowadzimy Ezę, może Eza, a nie, na ten moment Fati nawet dobrze się sprawuje, więc zostanie na boisku. Zobaczmy jeszcze bramkę raz, Traore, Aubameyang, tutaj Pedri próbował.
No i Aubameyang w nagrodę schodzi.
Gol del Barcelona. Con el 25, Aubameyang.
Dobrze, Balde.
Y el Barça que mueve sus piezas con un doble cambio. Sale de la cancha con el 25, Aubameyang, y con el 16, Pedri.
Ryzykowne zagranie obrońców Barcelony. Fati, Braithwaite, zawodnik, który raczej no, chcielibyśmy, żeby opuścił drużynę, jest Gavi.
Le sustituirá con el 12, Martin Braithwaite, y con el 27,
Braithwaite, zagranie do Fatiego, Fati szuka miejsca, daje strzału, 4-2. No, gdyby tak grali przez cały mecz, ci piłkarze pokazują, że potrafią grać w piłkę, że ten mecz z Sevillą i te początkowe minuty to było lekkie załamanie, ale rzeczywiście no, nie może być tak, że gracze FC Barcelony grają ostatnie 15 minut, odrabiając cały mecz, tak, próbując ustawić drużynę Cadizu. Teraz dużo szczęścia mieli w tym zagraniu piłkarze Barcelony, Depay, Traore. Piłka do Braithwaite'a, przegrywa z piłkarzami Cadizu walkę o piłkę, Sanchez, Sanchez, Neto. No i dużo szczęścia kolejny raz piłkarze Barcelony. No nie powinno to tak wyglądać. Wiem, że ten futbol nie jest atrakcyjny dla widza znajdującego się na stadionie. Lekka przewaga Barcelony, ale ogólnie Cadiz pokazał się z bardzo dobrej strony. Ja ostatnio właśnie sobie pomyślałem tak, że no, dziękuję trenerze za zaufanie, to ja dziękuję za pracuj dalej, zobaczymy. Nie wiem, czy Neto nie zostanie sprzedany po tych meczach, które pokazuję. Liga, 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 liga. No i właśnie, co sobie ostatnio pomyślałem, że będziemy szukać, znaczy będziemy szukać, będę sprawdzał piłkarzy, którzy grają w zespołach drużyn przeciwnych, zawodników, którzy podczas meczu wywarli na mnie duże wrażenie i na przykład no, może uda się ich w przyszłości sprowadzić. Uzuni, chciałbym, żeby go przeskautował nasz scout i był jeszcze Mila.
Luis Milla, dobry mecz tego zawodnika. Tutaj już z zawodników nikt inny mi nie podoba się gra. Z Cadizu jest jeden zawodnik, który przykuł moją uwagę, którego chciałbym, żeby sprawdził. Lucas Perez. Lucas Perez, 33 lata. No to już wiemy, widzę, że raczej nie będziemy inwestowali w takiego zawodnika, ale naprawdę bardzo fajna gra tego gracza. No, szkoda, szkoda, że ten wiek tego zawodnika troszkę go dyskwalifikuje. No nie chciałbym już kupować kolejnych graczy z powyżej 35 roku życia. No, mecz z Levante teraz tak samo drużyna rezerwowa zagra, bo za niedługo mecz z Cadizem, więc będą mogli się wykazać. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale to już w kolejnym odcinku. Mingueza został wypożyczony. Zachęcam do oglądania Kwasogrania, zostawcie subskrypcję. Za dzisiejszy odcinek dziękuję. Trzymajcie się, cześć.